Hej! Witam, ja jestem Zdzichu numer 2 niestety, bo Zdzichu numer 1 klei pierożki, no i nie może. Tak, nie może, a ja muszę nagrywać, bo teraz poza tym jest moja kolej. Po wczorajszym wkurzeniu, kurde, stoper start jest. Dobra, teraz powinno być punktualne. Oj, prawie bym pominął film. A to i tak nieważne, co oni gadają. Ja, jaka wczoraj ja miałem nerwicę, no po tym nagraniu to normalnie już siły straciłem, nie. To, co się działo. <clears throat> Podłączone, podłączone. Klawiatura czysta, brudna, dobra. Myszka też obsrana jakimś... Co to za gówno? Śrubokrętem zaraz to, ale to potem. O, już koniec filmu, dobra. <clears throat> No to zaczynamy grę. A czekaj, jak ja się witałem? Dobra, o, to, no to teraz mogę się przywitać. Witajcie ludzie, ja jestem Zdzichu numer 2. Chociaż się już witałem, zamknij ryj. No to Tomas mówi, wsiądziemy. Jestem Zdzichu, a to jest kolejny odcinek z serii Call of Juarez Więzy Krwi. Więc kontynuujemy podróż. A tutaj jest sklep i ja sobie kupię Vulcanogun. Bo ostatnio miałem to, bardzo fajnie się strzela. O, to jest Vulcano. Świetne, czekaj, to ja wymienię za tego, bo to jest dobry Classic Gun. Nie chcę tego. To jest lepsze. Kup to! Zaraz pokażę, jak strzela, ale to już się sobie strzelałem. Nie chcę nic więcej, zamknij ryj. Ty, akurat mi gotówki starczyło. 2 centy. Woo! Dobra, prujemy, zaraz jakiś debil będzie tutaj krzyczał, ale to... Na gówno czekam! Dobra, no.
If there's anybody flesh and blood down there, we're surprised.
No, krzycz, żulu. No, gdzie ty?
Better stay together.
Napił się jakiś idiota, zaraz będzie krzyczał.
And I'll do what I do.
No, no, tak fajnie. O, jaka fajna broń. Teraz z tego będę strzelał. I to dobre, bo mogę... Jak jest więcej ludzi, to mi się naboje nie zmarnują, jak będę robił kombosa. Bo w tamtym to tylko 6, a w tym... 12. O, już idiota krzyczy. No, wiem, gdzieś stamtąd.
Hear that?
Tak, słyszałem dat.
Think somebody ought to blow Boys are as good as
A tutaj. Zaraz idiota jakiś wyjdzie. Tutaj prawdopodobnie, albo tu. No. No wiem, że ten house. No. I co? O właśnie. Właśnie, właśnie. No i co? A, teraz tak. Już nikt nie wyjdzie. O, proszę bardzo. Dynamiczna misja, więcej przejdę. No nie tu!
Stryk. Nie chcę zamknąć drzwi, chcę... Gdzie jest mój wulkano? O, jest. Tu będą idioci. Będą. O, widzicie, jaka fajna broń? Zaraz będę więcej razy strzelał. O, tak o się przeładowuje. Bardzo fajnie, ale stary ranger mi przeszkodził, a zresztą będziecie jeszcze widzieć. Giń, szmato! Pieniążki zbieramy, dzięki czemu nie będę poszkodował. O, żeż ty! No tak, no tak. Zapomniałem, że byli na dole. Ale byli, byli, byli. Nie, ja pamiętałem, ja pamiętałem. Ja o niczym nie zapomniałem, no fajnie. No już gadasz?
If there's anybody flesh and blood down there, they're in for a surprise.
Dobra, gadasz, to ja jadę tam, gdzie trzeba.
Better stay together.
No tak, tak, tak.
Hear that right?
Konika wezmę? <laughs> Myślałem, że konik.
Well, what do you know?
Kurmać, co ty to robisz, człowieku, Tomas? Ja pierdzielę, co ten Tomas robi?
You hear that?
Nie, nie słyszałem dat.
I think somebody ought to blow taps.
W końcu. O, wulkano, no, no. No ten house, tak, wiem.
Cover me.
No otwieraj te drzwi. No dzień dobry. Dzień dobry. Przeładujmy. A, jeszcze ty. Dzień dobry, dobra, ja tylko tako. Kombos! Kurmać, kombos. Dlaczego kombos? No bo co, bo stałem przy barierce, no żeż w mordę. Ech, nie, nie szkodzi, nie szkodzi. Jeszcze raz, jeszcze raz. Takie głupie gówno. No co, no zacznij tą kwestię, dobra, fajnie, no.
Surprise.
O, jaka fajna wichura. Uuu. Więcej FPS-ów oczywiście musi zużywać. Lasso, o jest lasso.
Did you hear that right?
Nie, nie słyszałem nic. Co się stało? Co, konik? Od czego ja dostałem?
Well, what do you know?
O, proszę.
Found the sack to make it back to their old
Jest tu gdzieś szpara? Okno, nie. Szpara?
You hear that?
Nie, nie słyszałem dat.
I think somebody ought to blow taps. You boys are as good as dead.
No, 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 szybciej, szybciej. O, teraz. Braciszku, chodź tu szybciej. No wiem, że ten dom.
Cover me.
No już chodź za mną. Już nie będę się bawił. Nie będę taki łaskawy.
O, proszę bardzo, proszę bardzo. Giń szmato! No, teraz tylko pieniążki po... O kurde, ja tego wcześniej nie zauważyłem. F, F. Ale nie za dużo, ale drugie to już było bogactsze. No to szef, coś tam... F, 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 F. To oczywiście drzwi się nie da, tu też drzwi się nie da, muszę jeszcze raz górą. Krzesło? Nie, krzesło, bo potem nie mam jak wyrzucić. Tędy nie, tędy. Na gówno, no. No i co? Czekaj, teraz będzie. Teraz będzie. O, teraz tam będzie. No zaraz mi się kombo skończy.
Should we say hello? Let's do it.
No gdzie? O, już po kombo. Kurnie. No musiałem z walonego zejść konika. Oho. Przyładuj. O, żeż ty. Gdzie ten... Gdzie? Giń! Czekaj, blisko było? Blisko było. Teraz mogę. F5. Jest. No, teraz to Fraps na pewno nagrywa, bo widzę takie leciutkie, ale leciutkie. No giń, nie w ku... O, masz. O nie. No, przeładuj, spokojnie, wyluzuj się. Jeszcze raz przeładuj. Spokojnie, nikomu się nic nie śpieszy. Tu coś na górze było? A tak, miałem przeszukać. No kur, zmarnowałem, a ten idiota musiał się nie pokazać wtedy, kiedy ja... A ty co tu, kur, szmato, walona, kurde. O, czekaj, co to? Gdzie jest wódka, tak? Gdzie jest wódka? Nie ma wódki, nie dali, niestety. Musisz odstawić co nieco, bo to... Czekaj, tutaj nikogo nie ma, o tam będą, o. No, a propos ich. A gdzie jest Ray? Ray? O, znowu, no tym bardziej, że w tej mgle gówno widać. Giń! No, wymachuję tą bronią, no. No teraz. Wiem, że tam był, ale... Myślałem, że więcej wyjdzie. No teraz cicho. O, co to? No, fajnie. I nagle zeskoczyłem, jestem tak szybko. O, Barnes... B, R, N, S, B, Y. Barnsby. Barnsby, pewnie tak się czyta. Barnsby czy jakoś duk.
Tak, medalion. O, za mną ja mam buteleczkę po takiej mini niemieckiej wódeczce smakowej. No i ja ją prochem napełnię, mam zamiar wypróbować i dam, kurde, ten film z petardy, prawdopodobnie. B. Nie zabijesz nas! Co oni to? No jakbym teraz miał kombo, rej, tam tymi się zajmę, ja się tymi zajmę. Chyba tamtego nie zabiłem, no oczywiście, że tamtego nie zabiłem. Teraz się cofnę tam, gdzie trza, kur, zara mnie zabiją, no żeż... Zesraj się, ma ważniejsze sprawy na głowie. O, dobra. Może teraz F5? Tak, F5. Dobra. Kurmać. Czy tu przez to coś widać? Czekaj, to chyba dało się wybić. Coś mi się tak... A, tych dwóch cwelów. A ten jeszcze nie zginął, no żeż kurmać. Teraz będzie tutaj. O. Już ich zabił, Rej. Czekaj, tu okienka nie ma? A, jest okienko, już znaczy było. O, dobra, po sprawie. I teraz będę z dynamitem. No. Kurmać. No tak, spróbuj mnie trafić dynamitem w powietrzu, idioto. Kur gówno widać. W nóżkę. Co za suki, no. Ech. Dobra, trafieni. Ja chcę swoją broń. Tak wychyli się na chwilę, ciota. I gówno. Kurmać, tu coś... Giń. Jeszcze gdzieś ktoś? A, teraz będzie z Gatlinga koleś napieprzał. Boże kochany. Jej, to ty takie szklane masz te kości. Ja bym tylko się przewrócił. A tu idiota, o, właśnie. Kurmać, no wstyd. Dobra, dobra, dawaj jeszcze raz. Nie szkodzi, nie szkodzi. Giń, szmato, giń, giń. Gińcie! O, proszę bardzo, więcej było jeszcze tutaj w okienku gdzieś. Tak. Przyładujmy. Tak, wiem. No, no, no.
No, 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 szybciej, o. Dopiero teraz wychodzą. Ciekawe co wtedy strzelało. Dobra. Kurde, świetny ten wulkano. Dzięki Kolo za tego, wiesz, za polecenie, bo to jest zawalista broń, bardzo mi się podoba. Dla Reja to nie byłaby chyba za dobra broń, ale dla Tomasa to jest idealna broń. No może oprócz tego szybko shotera, czy czekaj, quick shotera, o. No, teraz Gatlinga napierdziela. Zaraz drzwi rozwali, to ja stanę sobie obok drzwi. O, proszę bardzo. Za bardzo byłem przy drzwiach. Giń, szmato. O, dzięki, Rej. Teraz przyjdę. Gincie, gincie, gincie. Kurwy trzymałe. O, żeż w mędę. A, to teraz działa. Kurmać, kurmać, kurmać. O, już pełna... Jak on przyładował. O, dobrze, że są trupy, przynajmniej będę miał tego, no. Naboje. Naboje, no dziękuję. Naboje, naboje, macie naboje? O, dziękuję, naboje. O, naboje, o to chodziło. I teraz zaraz, czekaj, zaraz zrobię command, tylko bo zaraz będzie ten... Aha, to... Będzie scenka. O, teraz będzie scenka. Pół! No, scenka. Tak jak mówiłem. Aha. No i co? O, i z tym będzie, z tą mędą będziemy, z tym O'Donnell będziemy walczyć. To ten taki rudy grubas, taki debil, co se pleni i ten, taki wieśniak, taki, no, tak prawie jak ja? No, nie wiem, dobra. A zresztą nawet jeśli to nie szkodzi. Tak, medalion, co ty mnie powiesz? O kurde, mam medalion. Ja mam medalion, ale ja medalion, no no, ja medalion, no nie wiem, ja medalion, no nie rej, ja medalion. O tu Gatling, weź, weź, kurmać, Tomas, weź Gatlinga, weź Gatlinga, weź Gatlinga, nie, no coś ty zrobił, no. Aha. No i z prawej na dachu zaraz będzie jakiś idiota. Kurmać, zdradzam fabułę, no ja pierdzielę, no co ja to robię? Ma być sprawiedliwa walka. Nie będzie cheatowania, WHOwania i innego oszukiwania. Dobra, cioto, zaczynamy. A i teraz, kurmać, brat by się przydał. Brat by się przydał. Oj, jakby się brat przydał.
Opcje. Tak, opcje, sterowanie. Kurmać, no zostało jeszcze 5 minut do końca, to ja chyba przez cały ten czas i dłużej będę z tym ciotą walczył. Kurmać, wyciągnij ręce, bluza mi przeszkadza, nie widzę cioty. Ech, nie, musi mi się udać. Jeśli mi się uda, to ja będę super pro. Będę pro. No co tak skręcasz? No, dzwonek, będzie dzwonek. Gdzie ten dzwonek? O kurde mać. Jest kurde, pierwszym razem, ja pierdzielę, kurde! Za pierwszym razem mogę w mordę, za pierwszym razem! Aaa! Za pierwszym razem mi się udało, no nie mogę. Za pierwszym razem mi się udało! Uhu! Za pierwszym razem mi się udało. O, za pierwszym razem mi się udało, bez brata za pierwszym razem. Wiedziałem, że wierzę w siebie, będzie git. Zawinowałem się, kurde, za pierwszym razem. O, jak ja się bracie pochwalę, jak brat się ucieszy, jak brat lepi pierożki. O! Brat nie umie lepić pierożków. A doda tak. Będzie to jakiś cwel. Twój san! Twój san! Twój san nie żyje! No twój san nie żyje! Czekaj, zrobię mu RKS! Nie, RKE! RKE, oddychaj! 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 Czekaj! Oddychaj! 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 Weź, pomogę ci! Oddychaj! Ej! Oddychaj, nie umieraj! Jeszcze będzie żył, zobaczycie, będzie scena. Tylko teraz za jakimś ciotą chyba musimy gonić. Dorwać się bardzo, ta. No tak. O super, czekaj. A nie, myślałem, że bak. Dobra, nic takiego się nie stało, giń szmato. O, jak ja się ucieszyłem. Giń. Jeszcze będę w stodole, wiem o tym. Wejdę odtąd, będzie ich lepiej widać. O, był jeden kurmać. Giń szmato, giń! Kurmać musiał przeładowywać. No rzecz, co ja to zrobię? A, nie. Ale mam jeszcze Z. A ten to co? Kto do mnie strzela? Ty, Rej? Giń! Ktoś tu był. Ktoś tu był. Czy to deska do mnie strzelała? Czy ktoś na dacha? Chucha? Nie. Dobra, chędożyć to, gwiazdeczka. A, tam, a no tak. Dobra, gronimy. Rej, ruszaj dupę, bo jesteś wolny jak kupa gówna. O, giń szmato. No, to jest broń, jak ona mi się podoba, kurde.
Giń, szmato! Żyjesz, szmato, no szmato, szmaciana, giń, giń! Ty, przecież to on wyglądał jak ten Barnesby, czy jak mu tam. No tak, teraz z Gatlinga napierdzielają, my za grobkami będziemy musieli uciekać. I bardzo ekscytująca jest ta gra. Oj, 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 oj. Grobek. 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 Ciekawe, czy jestem taki chudy. No nie wiem, tak trochę mi noga wystaje. Grobek. Szmata, szmata. O, szmata. Giń. Giń, giń! O, może przeżyję, może przeżyję, może przeżyję. Chyba przeżyję. Tak. O, a poza tym F5. Git. I na chama. Czekajcie, czekajcie, zaraz wam pomogę. Zaraz wam pomogę. Macie, macie, żryjcie ołów, żryjcie ołów. Przeładuj szybciej, żryjcie ołów. Gincie szmaty, cześć Rej, pomagaj mi, dziękuję. Teraz będę... Ale fajny odgłos. Ten, ten, taran, tan, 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 taran. Zaraz dzwonek spadnie. Dun, dun, tan, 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 taran, tan, tan, tan. Aaaa! No walę w ten dzwon. Czekaj, tam jest Barnesby. On... No już walę w ten dzwon, już jakiś czas walę w niego. Ale fajny ten dzwonek. A może tam gdzieś w linę czy coś? Zerwij dzwon, dopiero teraz no żeż w mordę. Już tyle w niego walę. O, dobra, o, fajnie. A, giń Barnesby, giń! Giń szmato, giń! Ach, ja cię zaraz dam, a! A, s, a! Giń, giń, ja przeskanuję te drewno, zabiję cię. O kurmać, czas się skończył, szybciej kończ się odcineczku, bo ja muszę następny nagrywać. Giń! No. Tak, tak, tak. O, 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 film, no żeż w mordę. Stoper, no, no, no. A jeszcze jeden odcinek, no. No, kur... I don't have... No, a nie mówiłem, że żyję? To dzięki temu, że ja mu robiłem RKE. No. No. Chociaż, weź chociaż, weź chociaż, weź mój chociaż. Ja mam chociaż, weź ten medalion. Wykup mnie diabłowi z piekła. Tam będzie tyle złota za ten medalion. Weź mnie uratuj, bo ja nagrzesiłem. I to będzie rzeź. Mój synu, my son, my son, przecież tak mówią ninja. I masz stylowy garnitur, koleś. Naprawdę, stylowy garnitur. Taki jak ja będę miał na test gimnazjalny. Tak. My son. My son. Mój syn umarł.
Mój syn umarł. Co ja mam zrobić? Mój syn umarł. Brata nie ma, to dlatego tak się zachowuje. Mój syn umarł! Nie! Co ja temu synowi zrobię? Nie mogę mówić, bo byłem po spowiedzi, bo robię te nabierzmowanie, niestety tak. Mój syn umarł! Zabiję ciotę. Zabiję sukę. Zabiję. Zabiję bydlaka. O nie, ma przewalone. Już ja go załatwię. Nie będzie kurde robił paszteta z omleta. O. Ale fajny nóż, chciałbym taki mieć. I oni kuli żelazo! Mhm, Indianie. Tak, to są Indianie. A nie, może kupił od jakiegoś cygańskiego Rumuna, który żre gruz. Może tak. Medalion. Dziewczyna medalion. Dziewczyna jako pierwsza, medalion jako drugi. A może na odwrót. No jak zobaczysz te bogactwa, co tam będą, to będziesz medalion. Bo sobie kupisz parę dziewczyn. Koniec, koniec, koniec. I wołam brata Zara. I brat będzie grał, a mnie chyba nie będzie i on będzie nudno tak przy nodze, tak bu, bu, bu. A teraz, dobra, to jak zanim to się zła ładuje, to ja za ten czas kończę, to je tak. Commentation, subscription, polecam ja inne... Ale brzydkie dziecko. Polecam ja swoje inne filmy, a łapkation w górę, ulubione też są dobrze widziane. No i w ogóle, i w szczególe, ja się będę kończył, no tak, i zaraz brata wołam, to ja się z wami żegnam. Cześć! Nara.